Idziemy dalej do Ducha Świętego. Idziemy dalej na tę drogę zgłębiania życia Ducha Świętego przez dar łaski, moi drodzy, uświęcającej. Kończyłem myślą wczoraj, inaczej człowiek postrzega rzeczywistość, który jest uświęcony łaską Ducha Świętego w nim. Świat, patrząc na nas, będzie nas nazywał głup, głupim, szaleńczym ludem i stratą czasu. A inaczej człowiek posiadający taki sam rozum, takie same ciało i potrzeby związane z naturą ludzką. To jest logiczne, Bóg zapowiedział w tym, w tym tempie, jaka jest prowadzona na niebywałą skalę dechrystianizacja Polski, dokonywana rękoma władzy, mediów i rękoma naszych przywódców Kościoła, to wasze dzieci i już i wnuki nie będą Polakami, zniknie maryjność i nie, będzie, nie będą katolikami. To jest na taką skalę dzieci prowadzone w tej chwili. Jednak ten, w kim zamieszkuje Duch Święty, upodabnia się do Niego i widzi rzeczywistość podobnie do Niego. Dziś ktoś do mnie dzwoni i mówi: księże, Bóg wysłuchał księdza modlitw. Co się stało? W Rosji się poróżnili. Grozi wojna domowa. Ła. Bóg wysłuchał, by wrogowie wystąpili przeciwko sobie. Wymieniłem wam, pamiętacie, Ukraina, Rosja, Niemcy, U S A i Żydzi. To jest główni nasi wrogowie. I się modlę, żeby się oni zajęli sobą. Dwóch mamy już zajętych. Ukrainę i Rosję. To poważnie. Sobą. Dzieci, Bóg kazał się nam tak modlić w tej chwili. Sytuacja jest tak niebezpieczna i tak groźna. Za parę dni może nie być Warszawy. Wy nie wiecie, co to jest w tej chwili, kiedy starego niedźwiedzia atakują wszyscy, a on jeszcze ma guziki i ma atomy. Wy nie wiecie, co to znaczy. Przed trzema dniami nad Polską nocą było widać, przyleciała taka, takie cygaro podłużne. Była to chińska rakieta schodząca z orbity. Pomyślcie, gdzie Chiny, a nad Polską przyleciała chińska rakieta. Jest problem, co miała w sobie, nie? Dziś wyszło na jaw, że we wszystkim, czym latamy, wszędzie są ładunki wybuchowe. Tylko nacisnął guzik i wszystko spada. Japończycy byli od krok od sukcesu. Wyszczelili w orbitę pierwszy statek kosmiczny, dzieci. Po czterech minutach zmienił lot, leciał na ziemię z powrotem. Co zrobili? Nacisnęli guziczek, no i wszystko eksplodowało w powietrzu. Dzieci, wy nie wiecie, w jakim kłamstwie funkcjonujecie i co nam grozi. Pan powiedział w modlitwie, co, czemu Bóg dał tą łaskę, że wytrzymuję i codziennie odmawiam nowennę na czas Pols- na czas postu. Powiedziałem wam kiedyś, że jest to strategi- strategiczna operacja Boga, która nam pokazuje, co nam grozi, gdzie my już jesteśmy. Narody są już gotowe, by wykipiało mleko. Jednak ten, w kim zamieszkuje, upadamia się do mnie i widzi podobnie do mnie. Ogarnia mnie wzrokiem wieczności i rzeczywistością duchową, która jest niewidzialna dla pozbawionych łaski dusz. Nadnaturalne potrzeby ciała, a także wrodzone potrzeby bezpieczeństwa, bliskości i tworzenia więzi międzyludzkich urasta w duszy posiadającej łaskę uświęcającą świat pragnień, świat potrzeb i dążeń nadprzyrodzonych, które nie mogą być zaspokojone z ziemskich źródeł, ani poprzez rzeczy, ani poprzez stworzenia. Największym dramatem jest tego w Kościele dzisiaj, że kapłani młodzi tego nie rozumieją.
Nakazują wam przestać pościć, bo jak wy w swojej głupocie mówicie, zawaliłem w, za w poniedziałek post, tam wyzar, coś tam zjadłem, nie, no, dzieci. Jak opowiadacie wszystko, no to co wam? Zakażą wam pościć w poniedziałek. A dzisiaj w litanii słyszeliście, nie ma żadnych przyczyn, aby się zwalniać z postu. Dzieci, Bóg to daje jasno, nie ma żadnych przyczyn. Dzieci, wszystko otrzymujemy z tamtej strony. Jawią się w nas pragnienia Boże, pragnienia potrzeb i działań nadprzyrodzonych. Czy ciężko dla was jest codziennie teraz chodzić na mszę świętą? Rano? Dzieci, takie wy... No, co, co to jest? Czy ciężko jest wam zachować post eucharystyczny? Dzieci. Ja, nie, nic. Co to znaczy nie, nie gadać zbędnie? Czy to mi jest, muszę radio włączyć, muszę wziąć telefon, czy do sklepu leci rano? No jak żona o coś pyta, muszę jej powiedzieć, czy odwrotnie, nie? No to, coś, to nie, że mamy poza, pozaszywane usta. Czy ciężko nam jest wprowadzić, że Bóg jest pierwszy? Dzieci, oni panikują, wrzeszczą, a my się uśmiechamy. Boże, jak cudownie. Powtarzam wam, piętnastego kwietnia zaczęło się. Zaczęło kipieć mleko. Oni tego nie widzą. Oni tego nie rozumieją. Na zjeździe szefostwa ustaliliśmy służbę procesyjną na pustelni w lipcu codziennie, rano i wieczór. Rano i wieczór. Dzieci, błagamy, wołamy. Została nam już tylko w tej chwili modlitwa. Sprawy geopolityczne, geopolityczne, które prowadzimy w wymiarze bardzo globalnym, już nasze macki się skończyły. Informuję was, żebyście wiedzieli, że nie śpimy. Tego nie rozumiecie, ale nasze macki się już skończyły. Wszystko w tej chwili już jest w rękach Boga. Co to znaczy? My się musimy wścieknięcie modlić, żeby Bóg od tych, co zależy, nagle im poprzesuwał szuflady. Żeby widzieli to, co my widzimy, czy widzieli to, co ja widzę. Tylko Bóg jako źródło tych pragnień może je rozpalić, ale i je zaspokoić. W dwudziestym piątym tomie orędzi Bóg powiedział jasno.
Ci, którzy nie wierzą we mnie, nie wierzą moim słowom. Moi ukochani słuchacze, internauci, w cudzysłowie tak zwani zwolennicy, et cetera, et cetera, co was mówią? O was mówią. Zostaliśmy, moi drodzy, napełnieni przez Boga, przez Jego Słowo. Jak może wrzeszczeć kapłan, którego karmiłem latami, że nasze orędzia są fałszywe, który was spowiadał. Ja wiedziałem, że on nic z orędzi nie przyjął. Nie przyjął. Nie przyjął, więc go Bóg nie rozpalił i nie zaspokoił tych pragnień. Bóg to powiedział jasno, tę łaskę dostaną maluczcy, prostaczki. Ludzie, którzy czystym sercem patrzą na Boga. Jeszcze w nigdy w życiu moim kapłańskim dzieci nie chodziłem na szpilkach. To mówię duchowo. Ze względu na to wszystko, co się może wydarzyć i ze względu na to, że możemy jeszcze temu zapobiec. Król Jozafat ogłosił post, pościło wojsko, wszystko. Nie było zabaw. Zdążył uratować Izrael. Robię wszystko, żeby Polska zdążyła. Otworzenie się na to nadprzyrodzone pragnienie i dążenie jest otworzeniem się na człowieczeństwo, bo dopiero nowa natura ludzka, nadana duszy ludzkiej przez mieszkającego w niej ducha, odsłania istotę człowieczeństwa, jakim jest jego powołanie do życia w uszczęśliwiającej obecności Boga. To dopiero są przestrzenie, do których trzeba ludzi przekonywać. Istota człowieczeństwa to jest powołanie do ży- człowieka do życia w uszczęśliwiającej obecności Boga. Czy wiecie, że dziś tak mało ludzi pragnie nieba?
Że mało kto rozumie, co to jest przebywanie w uszczęśliwiającej obecności Boga. Walka o swoje brzuchy, cerę, włosy, linie, urlopy, tytuły, pozycje, C V, dzieci tak się wymienia. Jakby taki duch ogarnął ludzi w walce o niebo. Paradiso. Łaska uświęcająca, kolejne orędzie, krótkie, jest siłą Boga w człowieku. Człowiek, który tak żyje, który posiada w sobie samego Boga, inaczej znosi przykre okoliczności. Inaczej przyjmuje nieszczęścia, inaczej ustosunkowuje się do wydarzeń świata. Przede wszystkim Bóg jest jako miłość usuwa lęk. Dusze zanurzone w Bogu nie boją się zewnętrznych okoliczności świata i zdają się w dużej mierze w zależności i znajdują się w dużej w mierze w zależności od duszy i jej indywidualnej, zdają się na wolę Bożą, co daje im większą wolność w stosunku do świata. Dzieci, Bóg to wszystko prowadzi, Bóg to wszystko ustawia. W ogłoszeniach wam podam o wie, wielu kwestiach, które zapadły podczas naszej konwencji sztabów dywizyjnych. Jeden z punktów będzie, że na, na mszę świętą musisz zawsze chodzić minimum z jednym podręcznikiem. Minimum. By je umieć ostentacyjnie otwierać, by inni zadawali ci pytania, co to jest. Czasami lepiej rozłożyć trzy. I zdać się na działanie Boga, bo tam jest Jego słowo. Bóg może pobudzać innych, Ale my musimy umieć podprowadzić zwierzynę pod Jego słowo. Dziś po spotkaniu jeden szeuf podchodzi, księże, to nieprawdopodobne, co się wymyślił. Ja zawsze siadam w ławce, odkładam trzy książki, panie, które siadają wokół, wokół mnie. Panie Krzysiu, co to, co to, co to? Teraz cicho, po mszy świętej. Idzie przed kościół, dzieci. Przywieź jeszcze pan. Masz coś w tej serii? Panie, przywieź. Nie bać się wplatać tych słów, jak prowadzicie modlitwy w parafii. Jedna z naszych prowadzi różaniec, daje nasze teksty z tych, kobiety nie, wy, nie wytrzymują. Pani, skąd to masz? Daj, to było nieprawdopodobne słowa. Ona mówi tak. To jest łaska Ducha Świętego. Chodźcie na codzienną mszę świętą, a zobaczycie, też dostaniecie. Próbujcie na różne sposoby pokazywać ludziom wolę Bożą. Oni potrafią żyć przez to w większej wolności wobec świata. Życie ziemskie nie jest dla nich wartością najwyższą, o którą zapobiegają ponad wszystkie inne. Taka wartość, taką wartością staje się życie wieczne. O nim więcej myślą i o to o nie więcej zabiegają. Dlatego dusze te szukają sposobności, aby robić coś na chwałę Bożą, przysłużyć się zbawieniu dusz, oddać chwałę Bogu w każdej niemal czynności, a w końcu współofiarować się wraz z Chrystusem. Amen.